Kto wy jesteście?
Przyjaciele, rodzice są w domu?
Są, ale zajęci. Matula właśnie okłada tatę patelnią, bo się kur... kur... kurczył?
Kurwił. Roż? Ty? Z Nilfgaardem?
Dla Temerii zrobię wszystko. Nawet się skurwię.
Kiedy straciłeś głos? Możesz mi pokazać na palcach? Przyjemniaczek z ciebie.
Twoim pierwszym przeciwnikiem będzie Suchy. Mówią tak na niego, bo leje, dopóki wszystkie soki nie wypłyną.
Może suchy się zmoczy.
Twoim następnym przeciwnikiem jest Sieciech zwany Kutasem.
Nikt go nie lubi?
Łachy ma z frędzlami. W zeszłym miesiącu odgryzł przeciwnikowi ucho.
Dawać do tego kutasa. A, teraz rozumiem. Jesteś oszustem.
Nie obchodzi mnie twoje zdanie. Masz przegrać.
Spieprzaj, dziadu.